Cześć kochane skarby, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na krótkie czytanie, w którym zapytamy się, czego ma nas nauczyć to miejsce, i to może być relacja wasza, wasza praca, wasza miłość, wasz dom, wasza rodzina. Co sobie pomyślicie? Czego ma Was to nauczyć? I macie do wyboru żyrawkę i słonika. Możecie sobie także, kochani, wybrać, na przykład żyrawka jest na miłość. Czego ma mnie nauczyć ta relacja? A słonik jest na pracę. Na przykład. Dobrze. Zaczynamy, kochani. Daję Wam jeszcze 10 sekund namysłu. Dobrze. I przechodzimy do czytania. Zaczynamy od obiektu numer 1, od żyrafy. Czego ma mnie nauczyć to miejsce, w którym jestem? Miejsce, relacja, to, co sobie pomyśleliście. Czego to ma mnie nauczyć? Poproszę karty, by mi pokazały, czego ma mnie to nauczyć. Czego to ma mnie nauczyć? Poproszę kartę, by mi pokazała. Czego to ma mnie nauczyć? Siódemka mieczy, kochani. No, to jest karta mierzenia się z prawdą. To jest karta, która mówi o tym, że największą krzywdą, jaką sobie samemu możesz zrobić, to jest oszukiwanie samego siebie. To jest udawanie, że wszystko jest w porządku. Kiedy zapada zmrok, nie możesz spać. Myślisz o tym, jesteś nerwowy, czujesz się zdenerwowany.
Kręcą się wokół Ciebie trudne myśli. To jest karta oszustw, kochani. To jest karta, która mówi o tym, przestań oszukiwać. I chodzi tu przede wszystkim, moi drodzy, przede wszystkim o energię oszukiwania samego siebie. Bo to właśnie najbardziej zatruwa naszą duszę. Nie oszukuj się. Jeżeli jest coś źle, jeżeli coś nie działa, to może czas to po prostu rozwiązać, bo tu jest potrzeba rozwiązania konfliktu, zmierzenia się z prawdą i podjęcia decyzji, jak to rozwiążę, jak odważę się to rozwiązać. Bo tu pokazane jest, że nie możesz dłużej jakby tkwić w tym punkcie, bo tutaj masz siódemkę mieczy, to jest bardzo trudna karta. To jest karta, która mówi o tym, że po prostu kłębią się w tobie trudne myśli, trudne emocje. Ty nie rozumiesz siebie. Nie wiesz, dlaczego na przykład jesteś zły, wkurzony, dlaczego kipisz złością. Nie rozumiesz tego, tak? Tutaj jest pokazane, że te myśli, te uczucia i emocje nie są przez ciebie rozpoznawane, a one niosą tobie bardzo dużo informacji. Przede wszystkim niosą ci informacje o potrzebie zmiany. I ja mam takie poczucie, że tu chodzi o Twoją zmianę, o przeorganizowanie być może czegoś, być może o zmianę nastawienia, ale najbardziej, najbardziej jest tu pokazane, że to miejsce, w którym Ty jesteś, ma nauczyć Ciebie, kochanie, nie oszukiwania siebie. Po prostu przyjrzenia się prawdzie. Bo to jest, słuchajcie, taka energia, która mówi o tym, że Ty nie musisz nikogo okłamywać. Ty możesz być najbardziej uczciwą osobą wobec innych, ale pokazujesz się jako ktoś, kto jest nielojalny wobec siebie. Muszę Wam powiedzieć, że czytając tę energię, czuję takie dosyć trudne emocje. Czuję tą energię jako coś naprawdę bardzo trudnego. I tutaj jest właśnie też pokazane, że Ty masz za zadanie poszukiwać prawdy, Twojej prawdy.
Życie w nieprawdzie zatruwa duszę, powoduje, że nie czujesz radości. I to jest taka energia, która mówi, że wiesz, że jest coś nie tak. Ty to czujesz w kościach. W kościach, w swoim głowie. Ty to czujesz, że coś nie gra. I tutaj chodzi też o to, że prędzej czy później, jak to mówią, sprawiedliwa oliwa na wierzch wypływa, czyli prędzej czy później ty uzewnętrznisz to, co jest w tobie. I to może również przekładać się na jakość relacji, w których jesteś. To może przekładać się na Twoją w ogóle ogólną kondycję, na Twoje ogólne samopoczucie. Bo będzie taki moment, że sytuacja zmusi Cię do tego, żebyś coś w końcu zmienił. I tu jest właśnie pokazane, nie idź już dalej. Nie idź już dalej w energię, no to jest autodestrukcja. Nie idź w energię autodestrukcji. I kochani, to naprawdę nie oznacza, że na przykład jesteś w jakiejś, przypuśćmy, relacji, która jest dla Ciebie trudna, którą być może nazwałbyś jako toksyczną, tak? Więc nie o to chodzi, kochani, żeby na przykład ja nie chcę namawiać Was do odejść, do rozstań i tak dalej, bo jakoś nie czuję, że mogę to zrobić, ale to, co chcę Wam powiedzieć, to to, że jedyne, na co Wy możecie wpłynąć, to na siebie. I tu jest potrzeba podjęcia decyzji, co robię z tym fantem. I tu chodzi o moje wnętrze. Jak to rozwiążę, żeby się poczuć lepiej. Jak ja to rozwiążę. Nie jak kogoś naprawię, czy na kogoś wpłynę, tylko jak ja wpłynę na siebie, żeby rozwiązać ten konflikt, w którym tkwię, w którym utknęłam. To jest utknięcie. To jest utknięcie w czymś, tak? To jest za dużo myślenia, za mało działania, za mało podejmowanych wyzwań. Tu życie toczy się w głowie. Tu nie ma jakby myśli, słowa nie pokrywają się z tym, co czujecie naprawdę. I to jest oszukiwanie samego siebie. I Chodzi o to, żebyście, wiecie co? No chcę to powiedzieć, żebyście uratowali swoją duszę. Poprzez dojście do prawdy. Poprzez wejście w głąb siebie. Poprzez jakieś uwolnienie jakiejś skumulowanej złości, rozczarowania, marazmu niedziałania. Bo, kochani, jeśli wy będziecie dalej w energii siedmiu mieczy, to pójdziecie w energię ośmiu mieczy. To jest kryzys, poczucie beznadziei, poczucie niemożności wyjścia z czegoś, tak? A tu jest pokazane, że po prostu tak jakby zrób krok do tyłu, czyli wejść w energię sześciu mieczy, czyli jakby wyjdź z myślenia i zajmij się po prostu tym, żeby uwolnić ten konflikt, uwolnić, przyjrzeć się. Ja mam poczucie, że wy boicie się po prostu spojrzeć na jakąś prawdę, którą głęboko skrywacie, a która i tak do Was przychodzi nocami. No dokładnie. I to jest też taka, słuchajcie, energia wymówek, tak, że no nie wiem, nie odważę się niczego zrobić, nie odważę się niczego zmienić, bo nie umiem, nie potrafię, jestem nic nie wart i tak dalej. Więc na to, kochani, zwróćcie proszę uwagę. I jeszcze z Osho kart rozłożę Wam. Czego to miejsce, ta relacja, cokolwiek, kochani, pomyślicie, ma Was nauczyć. Czego to ma Was nauczyć? Czego to ma Was nauczyć, kochani moi? Czego to ma Was nauczyć? Z chwili na chwilę taka energia jest pokazana. Z chwili na chwilę. Tu chodzi o bycie obecnym w teraźniejszości. O bycie tu i teraz. O Mierzenie się z prawdą poprzez uważność na siebie, uważność na własne myśli. To nie jest energia bycia w przeszłości, to nie jest energia myślenia jedynie o przyszłości, to jest energia, która mówi, że przeszłości już nie ma, a przyszłość budujesz Ty dzisiaj sam poprzez swoje kroki, tak jakby krok za krokiem budujesz swoją przyszłość. Tak więc, kochani, dwójka również, która tutaj się pokazuje, mówi o tym, że bardzo potrzebna jest harmonia i równowaga Twoja w tej sytuacji. Ja mam poczucie, przede wszystkim nie oszukuj siebie i bądź uważny na siebie i na własne myśli. To są Twoje największe lekcje życiowe. Jeśli chodzi o te relacje, to miejsce, w którym jesteś, o tą sytuację. Dziękuję Wam, kochani. Zapraszam Was do czytań indywidualnych. Wszystko w opisie pod filmem. Teraz słonik. O, słonik. Dobrze. Czego ma Was, kochani, nauczyć to miejsce, ta relacja, ta sytuacja, ten moment Waszego życia? Czego ma Was to nauczyć? Czego ma to Was nauczyć? Czego to ma Was, kochani, nauczyć? 10 mieczy. To jest energia, która mówi o tym, że no właśnie, po pierwsze, kiedy upadasz, jesteś w jakimś kryzysie, w jakimś dołku, To pozwól sobie po prostu znaleźć jakieś rozwiązanie, poszukać jakiejś pomocy, gdzie ta pomoc będzie Tobie udzielona. 10 mieczy mówi o tym, że prawdopodobnie mimo sygnałów ostrzegawczych, mimo tak zwanych czerwonych flag, nie zauważałeś, że ta sytuacja, Twoje nastawienie, Twoje myśli ciągnie Cię w dół. I tu jest pokazane, że to, czego masz się nauczyć, to przede wszystkim rozpoznawać sygnały ostrzegawcze, nie brnąć aż tak daleko, aż do po prostu utraty tchu, kochani, bo to jest energia utraty tchu. To jest energia, która mówi o tym, że bądź uważny na to, co do ciebie przychodzi. Bądź uważny na własne myśli, które jeśli pozwalasz im, aby przejmowały nad tobą kontrolę, to twój umysł tak naprawdę cię pokonuje. Twój umysł cię zniewala, umartwia, bo odbiera ci możliwość szukania rozwiązań, bo jest nauczony myśleć negatywnie, widzieć negatywnie, nie zauważać możliwości, nie zauważać rozwiązań. To jest takie uparte powtarzanie tego samego, aż w końcu wchodzicie w energię blokady do ściany, jesteście w ścianie, tak? I energia jakby jest zablokowana, nie może się ruszyć. To jest, słuchajcie, karta, która mówi o tym, że tego, czego ty się masz nauczyć, to masz się <laughs> nauczyć wyzwolić z kajdan własnego umysłu, własnych myśli, własnej autodestrukcji.
Kochani, zgasła świeczka. Czyli tu jakby jest pokazane ewidentnie, że czas na uwolnienie, czas na zauważanie rozwiązań, nie brnięcie aż tak daleko, gdzie tracisz siły, motywację. Szukaj pomocy, szukaj wsparcia, szukaj rozwiązań. Nie pozwalaj sobie na to, by tkwić, by nic nie robić z tym, w czym jesteś i to, co ciebie dobija. Nie pozwalaj na to. 10 mieczy też mówi o tym, nie pozwól na to, byś był raniony, krzywdzony. Ale przede wszystkim to jest energia, która mówi o tym, nie rób ty sobie sam tego. Bo tu jest dużo negatywnych myśli. Kochani, ja tylko wezmę świeczkę, dobrze? I idziemy dalej. To jest też taka energia, która Tobie wyraźnie teraz pokazuje, że gorzej nie będziesz już miał. Że już jakby jesteś w bardzo trudnym położeniu, w bardzo trudnym punkcie. I teraz to, czego się masz nauczyć, to masz się też nauczyć i powiem to wprost i powiem to z miłością do Ciebie. Masz nauczyć się odbijać od dna. Od dna emocjonalnego. Od dna, które zapędziłeś siebie w dużej mierze sam poprzez niereagowanie w odpowiednim momencie i z odpowiednią skutecznością. Tu jest, kochani, dużo bólu i cierpienia. Tu jest po prostu pokazana energia więzienia, cierpienia, katuszy duszy, katuszy ciała, bólu fizycznego, bólu emocjonalnego. Nie można tak dalej. Nie można tak dalej. Kochani, zapytam jeszcze, Chociaż w poprzedniej grupie tego...
Otwórz zasłony szczotek w robocie Roomba i wyczyść szczotki.
Oj, kochani, przepraszam, to mój robot.
Następnie naciśnij przycisk Clean, aby ponownie uruchomić robota.
Przepraszam Was.
Błąd 2.
Słuchajcie, ale sczytuję z pola. Otwórz robota i wyczyść <laughs> szczotki. Słuchajcie, no dokładnie, czyli otwórzcie się na oczyszczenie. Otwórzcie się na posprzątanie tego bałaganu, który jest w Was. Co możecie zrobić, żeby sobie pomóc w tej sytuacji? Co możecie zrobić, żeby sobie pomóc w tej sytuacji? Królowa Buław mówi o tym, że pewna kobieta może być dla Was wsparciem, ale to nie musi wcale tak być. To może być, kochani, też energia Wasza, która mówi o tym, bądź jak królowa Buław. Otwórz się na zmiany, otwórz się na działanie, otwórz się na odwagę, na odwagę, bo tutaj też jest pokazana energia myśli, że tu jest za dużo tych myśli, a tu jest pokazane, tu jest czas na działanie, tu już nie ma miejsca na czekanie. Tu jest pokazane działaj, działaj, po prostu zrób coś, zrób chociaż najmniejszy krok. Postępuj rozważnie, mądrze, doceniając siebie, własną wartość jako człowieka. Odważ się na działanie. Z kart Osho, czego ta sytuacja ma Ciebie nauczyć? Czego ta sytuacja ma Ciebie nauczyć? Tutaj, kochani, jest pokazana energia poza iluzję. Jest pokazany piękny motyl, czyli transformacja. To jest sytuacja, w której Wy jesteście niezwykle transformująca. Poza iluzję. Co to może oznaczać? Że może czas właśnie wyjść z własnych iluzji. Być może z Waszych myśli, które stworzyły jakąś pewną iluzję. Zaraz, kochani, jeszcze tutaj zobaczymy, co jest napisane.
Posłuchajcie. Motyl tej karty symbolizuje świat zewnętrzny. To, co jest w ciągłym ruchu, co nie jest rzeczywistością, lecz złudzeniem. Za motylem widać twarz świadomości spoglądającą do wewnątrz, ku temu, co wieczne. Przestrzeń między oczyma otworzyła się, odsłaniając lotos duchowego rozwoju i wschodzące słońce uważności. Poprzez wschód wewnętrznego słońca rodzi się medytacja. Karta przypomina nam, by tego, co rzeczywiste, nie szukać na zewnątrz, lecz by wejrzeć do wewnątrz. Gdy skupiamy się na tym, co zewnętrzne, zbyt często łapiemy się na osądzaniu. To jest dobre, a to złe. Chcę to, nie chcę tamtego. Te osądy zamykają nas w pułapce własnych złudzeń, spania, starych przyzwyczajeń i wzorców. Porzuć umysł napełniony ocenianiem, i wejdź do wewnątrz. Tam możesz odprężyć się we własnej, najgłębszej prawdzie. Tam znasz różnicę między snem a rzeczywistością. Kochani, dokładnie to jest ta energia, gdzie jest tutaj podkreślone osądy, stare przyzwyczajenia, stare wzorce. Porzuć ten umysł. Dokładnie, to jest energia myśli, energia umysłu. To jest do porzucenia. Do porzucenia jest wszystko to, co destrukcyjne w tobie, do przyjrzenia się temu, że być może działasz pod wpływem pewnych wzorców, schematów, myśli, przyzwyczajeń. Być może jesteś okopany tymi negatywnymi nawykami. I to oddziela cię po prostu od spokoju głębokiego, od zmiany tej sytuacji. Bo tutaj masz pokazaną transformację umysłu, wyjście poza taki świat iluzoryczny, który jest zbudowany z Twoich myśli. Może sam siebie bardzo krytykujesz, oceniasz i tu jest też pokazane, że to nie tędy droga. To jest energia Królowej Buław, która mówi o tym, że masz uwierzyć we własną wartość, w siebie samego. Dziękuję Wam, kochani, bardzo. Życzę wszystkiego dobrego. Życzę dużo siły. I zapraszam Was, kochani, do czytań indywidualnych. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne. Buziaczki i papa.